W ramach Dnia Otwartego po raz pierwszy zaproponowaliśmy grę apteczną Misja Poznaj Projektantów. W każdej pracowni projektowej należało wykonać zadanie, poznając różne rodzaje projektowania, od materiałów, poprzez dostępność, poprzez storytelling, poprzez projektowanie przyszłości. Za każde zadanie dostawało się literkę, z literek układało się hasło, a za odgadnięcie hasła była niespodzianka. Bardzo dużo nowych osób odwiedziło nas, takich, którzy byli po raz pierwszy, do tej pory nie mieli okazji odwiedzić Apteki Designu. I na zakończenie odbył się wernisaż wystawy, na którą zapraszam, bo będzie otwarta aż do siedemnastego października, Światozmieniacze, na której pokazaliśmy dwa lata apteki przez pryzmat różnych osób, które nas odwiedziły i zainspirowały do zmiany świata, w którym żyjemy. Chcieliśmy świętować urodziny apteki tak, jak żyjemy, czyli trochę dla ludzi na takiej, w takiej dzielnicy, która jest projektowana i trochę bez zadęcia. Zaprosiliśmy na set D J-ski, który poprowadzili nasi projektanci Agata Polak i Filip Czapla, więc oni też wystąpili w innej roli niż normalnie w aptece występują.